Krótka animacja, która zachęca przedstawicieli organizacji pozarządowych do zdobywania grantów w ramach organizowanych przez Aquanet konkursów charytatywnych. Na początku animacji młody mężczyzna wiesza na drzewie budkę dla ptaków, realizując w ten sposób swój pomysł. W tle po ścieżce młoda kobieta prowadzi wózek inwalidzki ze starszą panią. Następnie młody mężczyzna, siedząc za biurkiem, zastanawia się, jak zdobyć fundusze na realizację swoich projektów. Dalsza część filmu podpowiada, w jaki sposób szukać wsparcia na realizację swoich pomysłów.
Prowadzisz fundację lub stowarzyszenie? Masz pomysł na projekt i nie wiesz, skąd zdobyć środki? Jeśli działasz na terenie Poznania lub okolicznych gmin, regularnie sprawdzaj konkursy charytatywne Aquanet. Co roku przeznaczamy na nie nawet do trzystu tysięcy złotych. Zdobądź nasz grant i przystąp do realizacji. Jak to zrobić? Wejdź na stronę Aquanet, zobacz, jakie działania obejmuje aktualnie ogłoszony konkurs. Jeśli dotyczy zagadnień, które są Ci bliskie, zapoznaj się z regulaminem i weź w nim udział. We wniosku konkursowym przedstaw planowane działania, załącz harmonogram, kosztorys i opisz swoje doświadczenie w prowadzeniu projektów. Wyślij. Wnioski oceni komisja konkursowa. Sprawdzi między innymi zgodność z celami konkursu, trwałość oddziaływania projektu po jego zakończeniu, a także Twoje doświadczenie organizacyjne. Jeśli Twój projekt zwycięży, podpisujesz umowę, dostajesz środki i możesz działać. Konkursów szukaj na stronie w w w kropka aquanet kropka p l. Obserwuj także nasz profil na Facebooku.